Cześć, dzisiaj jesteśmy na północy Polski i chciałbym Wam powiedzieć o kilku rozwiązaniach logistycznych, które realizujemy. My jako firma Nordkalk robimy dostawy wapna, organizujemy je na różny sposób. Głównie jest to dostawa z kopalni bezpośrednio do gospodarstw na zasadzie dostawy samochodowej wywrotką. Natomiast bardzo często również realizujemy zamówienia przy udziale wagonów kolejowych. I dzisiaj jesteśmy właśnie tu na północy na stacji wyładowczej, gdzie taka dostawa jest realizowana. Wielkość dostawy to jest blisko 2000, to jest ponad 75 ciężarówek, które rozładunek się rozpoczął około godziny 10 i prawdopodobnie koło 20, czyli w przeciągu 10 godzin zostanie to zrealizowane bezpośrednio do gospodarstw. To rozwiązanie może nie jest zawsze najtańsze, natomiast pozwala, tak jak wspomniałem, te 75 aut wyeliminować na odcinku kopalnia, miejsce rozładunku to jest blisko 500 kilometrów. To jest często ponad jedna doba pracy kierowcy w jednym kierunku. Czasami jest wręcz niemożliwa dostawa takiej ilości, bo ciężko znaleźć takie rozwiązanie logistyczne kołowe, żeby w tak krótkim czasie to zrealizować. Dodatkowo w tym rejonie mamy duże gospodarstwa, które odbierają większe ilości i one sobie bardzo często chwalą te rozwiązanie, ponieważ dostawę całości wapna, jeżeli to jest tam 100, 200 czy 300 ton, czy czasami i większa partia, praktycznie otrzymują jednego dnia. Pozwala to im całość dostawy przyjąć w ciągu jednego dnia, spryzmować, wskazać miejsce rozładunku i mogą się zająć innymi pracami w gospodarstwach. Dlatego uważam, że sposób realizacji, który robimy, pozwala nam na to, żeby spełnić oczekiwania gospodarstw, ale również czasami w trudnych momentach, kiedy są braki samochodowe, zrealizować złożone zamówienia.